Siema, z tej strony Mercurius, a to jest spacer. No i ogólnie na dzisiejszym WF-ie zamierzamy sobie przejść 2 kilometry na działkach. No i tam pani od WF-u nas prosiła o to w sumie, żebyśmy tam zdawali jej relację naszą o aktywności fizycznej. To ja postanowiłem akurat w to mocno zainwestować, wziąć się w garść i pojechać w Bieszczady. No i ja tam jeszcze kiedyś mówiłem o tych odcinkach specjalnych gdzieś, więc mówiłem tam, że niby je będę rzadko robił, ale skoro jestem w Bieszczadach, to postanowiłem, że słabo by było, żeby to się zmarnowało wszystko tutaj. Więc postanowiłem w dzisiejszym odcinku specjalnym pogadać trochę o Dniu Niepodległości, odzyskaniu niepodległości w Polsce i pokazać te ziemie, które odzyskaliśmy i które do dzisiaj utrzymały się w miarę dobrze mimo wszystko. No i ogólnie jest dzisiaj z nami Sylwia Iwan,
Dzień dobry.
która opowie nam o tej przepięknej Górze Ślęży.
Przepiękna góra Ślęża, którą widać w oddali, czasami nazywaną Diabelską Górą. Niestety, czy to prawda, czy nie, jeszcze nikt nie odkrył. Jednakowoż stanowi ona jakąś tajemnicę, którą drążą wszyscy wędrowcy i zagubieni turyści. Każdy chciałby odkryć jej tajemnicę. My zbliżamy się do kresu naszej wędrówki.
Bardzo pani dziękuję.
Proszę bardzo.
No, czyli tak jak mówiłaś, zbliżamy się do końca naszej podróży, czyli do naszych pięknych polskich gór.
Oraz przepięknego, malowniczego komina, widocznego z daleka.
Dokładnie. Należącego do patriotów polskich. Inwestycja ze wsparcia rządu Rzeczypospolitej Polskiej w 2018 roku. Poza tym, tak jak wspominałem wcześniej, moja rodzina posiada tutaj przepiękny, malowniczy i szlachecki dworek królewski. Dzień dobry. Tak właśnie wygląda. No. Już. Dobra, no to ogólnie jestem jakby w Bieszczadach. Na polach bieszczadzkich, na których ukrywają się lisy, sarny, łosie, jelenie i jenoty i parę innych niesamowitych zwierząt. I można pooddychać świeżym powietrzem. Jest super. No i tak jak wspominaliśmy wcześniej, do Bieszczad przybywa i przybywało, jak zawsze, bardzo dużo turystów. Niektórzy byli zbłąkani i mieli różne problemy
I byli obłąkani wśród nich.
też, więc władze postanowiły zbudować przepiękną kolej bieszczadzką, dzięki której turyści mogliby bezpiecznie tutaj przybywać. No. W końcu nam się udało dotrzeć do torów. Będziemy mogli tam wejść i zobaczyć, jak wyglądają te legendarne szyny. Wygląda naprawdę nowocześnie, mimo tych materiałów użytych do tego. Super sprawa. Naprawdę dobrze to wygląda. Poza tym warto w tamtych czasach jeszcze była taka jedna sytuacja mała. Tutaj z kolei zbierali się dawni patrioci polscy, najlepsi, aby mogli w spokoju wypracować swoje wyjątkowe rymy w swoich manifestach najlepszych również. Teraz to miejsce trochę zeszło na psy, ale kiedyś to niesamowicie wyglądało naprawdę.
Szlachetne stworzenia.
No i co to było?
Gawrony.
To świetnie.
I sójki.
Gawrony i sójki. Wszyscy się mylą i nazywają je po prostu wronami. Co jest mylne.
No, słabo. Dobra, no to wróciliśmy do naszego nieziemskiego dworku szlacheckiego. Przejdziemy się jeszcze miastem bieszczadzkim, bo tam są naprawdę niesamowite budynki, zabytki i tak dalej. To mam wam tam dosyć ciekawe miejsce jeszcze do pokazania. Bo po zapoznaniu się z obrzeżami miasta naprawdę warto zwrócić uwagę na same miasto po prostu. Co to był za niesamowity pojazd?
Jakiś jeepowaty jakiś taki. Typu co kiedyś leśniczy takimi jeździli. Ale nie aż tak stary jak ten żółty tam zielony. A oto tutaj jest taka przepiękna mucha malownicza. Super rzeźba.
No.
Z tajemniczym punktem H.
No i jesteśmy już w mieście, jak widać. Jeszcze przejdziemy trochę, bo mam wam to świetne miejsce do pokazania. Dokładnie. No. I teraz można wyraźnie zobaczyć stajnie królewskie. Chociaż właściwie nie można, bo już zostały dosyć dawno temu przebudowane na garaże. Niestety. Nie uszanowali zabytków, a trzeba je szanować. Kilkaset lat temu właśnie z takich budynków, wtedy drewnianych, korzystali rycerze poruszające się po mieście i po polach na koniach. No to skoro pokazałem wam to całe stare miasto, to uważam, że możemy zakończyć na tym ten odcinek. Oczywiście to był tylko taki luźny wstęp raczej do tego miasta z mojej strony, żeby wam tam wszystkich zabytków nie spoilerować, tak po prostu zachęcam was, żebyście też tutaj przyjechali do Bieszczady i sobie ogarnęli to wszystko. Do widzenia.